Siemaneczko, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. I światło mi się odbija trochę od okularów, ale jest w porządku. Dzisiaj opowiem trochę o nie narkotykach, epetach, bo myślę, że to jest też brane pod uwagę, a chyba dużo jest w sumie filmików, który epet jest lepszy, ale no jak dla mnie takie filmiki w ogóle mi nie pomagały, no bo wiecie, tu gorszy, ten gorszy, tu lepszy, ten lepszy, więc ze względu na to, że kupiłam sobie niedawno epeta nowego z innej w sumie Wam pokażę. Kiedyś, czyli to był mój poprzedni epet i ja nie mówię, że on jest zły, bo on jest dobry. On jest dobry i właśnie <laughs> jest jeszcze naładowany, tylko nie ma olejku, bo no wiecie, no mam nowego, więc ten. O, tutaj jest grzałka i ją się w ogóle wkłada fajnie. Wiecie, nie trzeba nic kurde odkręcać, nic, po prostu wiecie. Pyk, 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 pyk. Jest to na magnes, też ma świecący LED, tak jakby, tak to się nazywa. No i tutaj ma jeszcze wejście, no normalny epet po prostu, a raczej pad, bo tak to się nazywa. No i jedynie to tak, ten ma tylko tutaj guziczek z przodu, a niestety ten nowszy nie ma nic. Ogólnie nie wiem, czy to jest dobre, ale moim zdaniem wyświetlacze powinny być dotykowe. Serio, powinni to zrobić, bo to by było hitem, słuchajcie. To by było hitem po prostu. Chociaż wiem, że... Chociaż powiem Wam, w starej edycji Oxva, z tego co wiem, to nie było tego przycisku, tylko to też było jakoś inaczej zrobione, że ten przycisk był tutaj, nie pamiętam, bo moja koleżanka to miała akurat. Ja miałam ten nowszy, czyli nie ten, ale miałam, kurczę, jak to się nazywa? Miałam Oxva Slim Pro chyba tylko, a to jest Oxva Slim 2 Pro, więc wracając, ten epet służył mi ponad pół roku, coś takiego. I tutaj ma jeszcze, wiecie, taki pstryczek do powietrza, ale to jest typowe, tak się nie rusza. Jedyny problem, jaki w tym było, To, że moc, czyli dostosowywała się do olejku, który braliśmy. Ja używałam szóstki, więc miałam moc 22 V, znaczy no wat. No i tak to wyglądał. Teraz pokażę Wam tego, którego ja mam. Jestem zadowolona z niego. Już Wam mogę, tak on wygląda. Jest on zielony. Był czarny, był jakiś, ale <laughs> zielony mi przypadł do gustu. Więc tak on wygląda. Ja go może włączę. Tak, to nie ma 80 W, tylko 0,8, bo jest odbicie lustrzane, więc tak to wygląda. O, tutaj ma też przycisk. Tutaj też powietrze ucieka, więc fajnie. No i ten. Już Wam <laughs> zademonstruję. Kurczę, chcę tak, wiecie, żebyście widzieli. Tak on wygląda, a tak wygląda ten stary. Jest dłuższy, a ten jest krótszy. Ja w pewnym momencie, ja myślałam, że on jest większy, ale w sumie cieszę się, że on jest taki w sumie, wiecie, kompaktuje się do dłoni. Wiecie, normalnie możecie sobie iść. Ja często jak gdzieś idę i robię przerwę w paleniu, to ja go nie chowam do kieszeni, bo jeszcze czekam na moją saszetkę, która ma przyjść w sobotę, ale pewnie będzie w poniedziałek, chociaż nie wiem, jak to z paczkomatami jest. Więc ja często jak idę, to idę właśnie z nim, tu trzymam, więc super, super jest, naprawdę. Plus za niego tu mieści się mniej olejku niż w tym. Ja serio, ja kupiłam jeden olejek, a prawie cały wlałam tutaj. I naprawdę to jest z jednej strony dobre, bo ja często tak miałam, wiecie, kupiliście olejek i ten olejek wlewaliście 3-4 razy, bo no nie mieściło Wam się, a tutaj praktycznie, mimo że niby teoretycznie, wiecie, większy jest kaliber, no bo ale fajnie. A, jeżeli chodzi o ustnik, no to w sensie ustnik, grzałka. O, tak się ją wyjmuje, jest ona <laughs> czerwona pod spodem, tak to jest w środku. I druga sprawa, czyli stary, ten Oxva Slim Pro, jedynka tak jakby, on często przeciekał w trakcie nalewania olejku, w trakcie bez przerwy trzeba było, zademonstruję na tym, bez przerwy on był tłusty od olejku i Grzałka mogła się łatwo palić, dlatego że kiedy się wlewało olejek, to tutaj było mokre, tutaj był olejek i potem to trzeba było czyścić chusteczką albo czymś, bo on nie chciał działać i się bagował po prostu, więc no dlatego po prostu, wiecie, no to nie jest wygodne. Przykładowo idziecie sobie gdzieś, musicie go co chwila czyścić, więc no z tym nie mam problemu, mimo że kupiłam go 2 dni temu, ale jest super. Ja może zademonstruję. Jest to no ogólnie 0,8, dlatego to jest moc dostosowana do mnie, wiecie, chwilowo, dlatego że przez długi czas nie paliłam, więc muszę się tak jakby udostępnić. Ale myślę teraz, żeby sobie włączę sobie 15, bo 15 to też jest taka, wiecie, typowa moc. Przetestuję. Ok, jest lepiej, czyli jest lepiej. Ja obstawiam, że ja dzisiaj to ja chyba będę miała zmieniać co, nie wiem, 5, kurde, 5 wat, bo no, teoretycznie maksymalnie to on chyba ma 60 wat, czyli 60 mocy. I to wiecie, bierzcie pod uwagę też, że olejek ma moce, szóstka. Ja ogólnie, wolę szóstkę niż dwunastkę. Znaczy, owszem, kiedyś paliłam dwunastkę, ale to wiecie, to były te lightowe, te pety właśnie. Więc napiszcie mi w komentarzach, jeżeli macie peta, jakiego macie peta, jak to robicie, coś tam. Ja początkowo, kiedy kiedyś dawno myślałam sobie, to wiecie, myślałam, kiedyś miałam dużego i nie wiem, czy widzieliście, czy ja go pokazywałam gdzieś na filmiku, czy mówiłam, ale on był spory. Już nie pamiętam, jak on się nazywał, bo to było z rok czasu, zanim ja go kupiłam. On był na baterie sprężynowe, ładowarka sprężynowa, tu trzeba było go ładować, ale no nie przypadł mi do gustu. I tak, wracając do tego, co ja sobie z tym epetem? Możliwe, że go sprzedam, tak samo jak tamten różowy, stary. One działają, nie żeby ktoś mi się przypruł, że jak one nie działają. One są używane, one działają, tylko ja będę używać tego. Więc te dwa epety stare, używane sprzedam na OLX-ie, więc jeżeli ktoś, kto mnie obserwuje, no to patrzcie sobie, bo ja go zostawię.
Więc jeszcze powiem Wam, nie wiem za ile, bo wprawdzie one kosztowały, no ten duży to na pewno wrzucę za stówę. Dlaczego za stówę? Bo on kosztował prawie 200, więc stówa, 150, do negocjacji jeszcze, do negocjacji. Za to tego też w sumie wrzucę za stówę, albo za 80, no bo wiadomo, możliwe, że 80, no bo stówa za niego to chyba za dużo trochę. A tym bardziej, że to jest Oxfa Slim, więc nie wiem, popatrzę. Ale te dwa po prostu sprzedam, znaczy nie te, żeby nie było, tego nie sprzedaję. Tego i tamtego różowego starszego. Więc może dam Wam linka do tego, do linku, do tam, gdzie ja sprzedaję, więc możecie sobie kupić. I nie będę sprzedawać za darmo, bo no wiadomo, one kosztowały, więc pożyteczne z pożytecznym, jak to się mówi. A wracając do paczki, która miała mi przyjść, to jeszcze nie przyszła, więc no musicie po prostu poczekać, aż ona przyjdzie. Szczególnie chcę przetestować ten odświeżacz powietrza, który jest kolorowy, świeci LEDowo. Nie wiem jak wy, ale ja mam obsesję na LEDach, serio. Ja bym mogła, kurde, jakbym miała swoje mieszkanie, to ja bym mogła, nie wiem, kurczę, wywiesić, kurde, wszędzie te LEDy, światła LEDowe, lampki LEDowe i po prostu szok. LEDy, kurde, gdzieś, kuźwa, nie wiadomo gdzie. No więc super, super. Jest ogólnie 13, więc teoretycznie jutro powinien mi przyjść, ale ja mam jutro do pracy na godzinę 10, więc no <laughs> wątpię, bym się wyrobiła, nawet jak przyjdzie o tej 9, no to ja wtedy będę w pracy, więc niekoniecznie. Ale super, bo wrócę wcześniej i będę miała więcej czasu. Ogólnie ja wczoraj jak wróciłam, ja nawet nic nie robiłam, ja po prostu poszłam spać, bo wiecie, ja podjechałam taksówką. Tam taksówka kosztowała chyba 7 zł, no bo to wiecie, tylko kawałeczek musiałam podjechać. Był bardzo miły pan kierowca, z którym gadałam, śmiałam się i w ogóle. I to tylko 7 minut, no. Ale super, super, fajnie było. Trochę lipa, no bo na przystanku, więc jak już będę jechała tam, no na szczęście jak kończę Skończę o 18, to po prostu, wiecie, szybciej będę w domu. Więc z tej strony na plus. No i w niedzielę wolne, no i w poniedziałek. Ja mam taki dziwny grafik, że naprawdę to jest bardzo dziwne. Ale przynajmniej czas szybciej zleci. No, więc jakby co, to oceniacie, sprawdzacie OLX-a. Oczywiście, jeżeli macie i macie, wiecie, fundusze, bo no tak. I ogólnie tak. Zegarek nie zdał egzaminu. Możliwe, że wymienię pasek, dlatego że pójdę albo do zegarmistrza, bo on powinien mieć paski, albo gdzieś do jakiegoś sklepu, który ma zegarki i smartwatche, żeby po prostu mi dobrali pasek gumowy. Ja mówię, ostatni raz, kiedy zamawiałem ten pasek. On jest dobry, tylko ja zgubiłam akurat tę zawieszkę, gdzie się zapina ten pasek, no i on jest nie do użytku. Więc zapewne we wtorek lub środę. Przepraszam was bardzo. Wtorek, środę, czwartek mam wolne chyba. Albo wtorek, środę. Nie wiem, powiem wam, jeszcze kurde nie znam grafiku na pamięć, ale ogólnie koleżanki też mówili, że bardzo dziwny jest ten grafik. Bardzo dziwnie napisali, więc, ale to pewnie ze względu na to, że jest postawiony namiot i po prostu tam tak jakby jestem trochę zniesmaczona, dlatego że ja ciągle siedzę na kasie, nie siedzę na ladzie i w ogóle nic, ta praca nie jest po prostu taka no, urozmaicona, tak jak mi się wydawało, wiecie, wydawało mi się, że jak ktoś pracuje w sklepie, no ja rozumiem, że ja tam pracuję niecałe pół roku, a nawet mniej niż pół roku, ale no tak, no po prostu trzeba tak być. Wiadomo, że jak się dostaje awans, to no, po prostu trzeba. Jestem ciekawa, jak to będzie, ale to dzisiaj na dzisiaj w tym vlogu. Ale zapraszam Was do kolejnych vlogów i subskrybujcie i lajkujcie moje komentarze, żeby nie przegapić żadnego vloga, bo każdy vlog ominięci to kolejny dzień nauki na YouTubie, na moim kanale. Więc ja się z Wami żegnam, pa pa!